Testowane przez dekady. I jest grupa osób na świecie, bardzo duża, pewnie kilkumilionowa, którzy już są wciągnięci w ten system i bardzo precyzyjnie testowani. I wiemy dokładnie, co może ta technologia robić z człowiekiem. Nie ma żadnej wolnej woli. Nie ma nic. Człowiek jest marionetką. Musicie to zrozumieć. I dopóki tego nie będziemy ludziom uświadamiać, że naprawdę no, to jest całkowite ograniczenie naszej wolności, tej wolności mentalnej, naszych myśli, naszych zachowań, emocji. My mamy być cyborgami. Niestety. Do tego to zmierza. A my tutaj mówimy, co możemy, jak i tak dalej. Jeżeli żaden z przedstawicieli, którzy będą chcieli tutaj nami zarządzać, nie zrozumie, że tak jest, że do tego zmierza świat i oto jest teraz ta cała wojna na świecie, to nic nasze dysputy tutaj nic nie dadzą. My musimy naprawdę wybrać ludzi, którzy interesują się technologiami, wiedzą, jak one funkcjonują, jak już funkcjonują w Chinach. Wiecie, jak Chiny są zarządzane, tak?
Jedna kamera na ośmiu Chińczyków.
Cały monitoring wszystkiego, jak ktoś się nie podporządkowuje, ma zakazy, nakazy i tak dalej. Także jesteśmy tutaj i bardzo mi się podobał ten program pana Romualda. I możemy zrobić taką akcję oddolną właśnie w całej Polsce, gdyby ludzie zrozumieli, że możemy wpływać na samorządowców i wywierać presję na nich.
Tak.
I wtedy, ale tłumaczyć, no tylko że to jest już, widzimy, jak mentalnie społeczeństwo polskie jest przeprogramowane. Widzimy po maseczkach. Widzimy po tym, że ludzie nie myślą w ogóle samodzielnie. W ogóle nie myślą. No jak mówią, tyle się mówi w internecie, że maseczki szkodzą, że przed niczym nie chronią, a mimo to ludzie jak roboty już chodzą. Czyli robotyzacja ludzi jest na dużym poziomie i tylko poprzez masowe alternatywne media, ale właśnie alternatywne media, poza NTV, które dlatego zostało skasowane tak naprawdę, bo jako jedyna stacja, no i oczywiście jeszcze pan Rafał Mossakowski też wspomagał tematycznie te tematy elektronicznych tortur. I oni obydwaj mają wyłączone kanały duże, tak, główne. Także pozostałe alternatywne media.
No przepraszam, VTV zostało na 2 miesiące również.
Też więcej.
Więcej jak na 2 miesiące.
Więcej, bo przecież to
Też.
W związku z czym, że były również tematy antysystemowe.
ponad 3. Ponad 3.
Też. Mhm.
Doktor Kaczorowski również się wypowiadał na temat manipulacji, hipnozy, mediów, które hipnotyzują.
Tak, ale tak. Tak, ale temat kontroli umysłu i elektronicznego wpływania na człowieka jest numer jeden na świecie.
Ale to już wpływa, proszę pani, bardzo mocno na nasz umysł i w dużym stopniu kontroluje.
Na świecie. Tak, tak, oczywiście.
Dlatego trzeba mieć do tego dystans.
Jak najbardziej.
A żeby mieć do tego dystans, to trzeba mieć inne zainteresowanie poza tym.
Jak najbardziej. Oczywiście. Zwykłe telefony, dopóki się jeszcze da, bo Nie mówi się o tym właśnie, że dotykowe urządzenia elektroniczne jakby wpływają na nasze
Piąta władza, no.
Takie jak moje.
procesy mózgowe, na nasze myślenie.
Nie, to na pewno nie.
One są skorelowane.
A widzisz. <laughs>
Tylko widzi pani, jest jedna rzecz, że jeżeli pani mówi A, to trzeba powiedzieć B.
Mhm.
Bo trzeba wypośrodkować. Jeżeli pani mówi, że negujemy to czy tamto, to co w zamian? W zamian, proszę pani, samotność. I bardzo ma wpływ na sytuację, bo pani jest oderwana od niezależnej informacji.
Mm-mm.
Te potoki informacyjne, jeżeli już, są subiektywne, czyli my wybieramy to, co jest nam bliższe. I jeżeli będzie nas coraz więcej, coraz więcej tych niezależnych, to będziemy sobie tworzyć pewną linię, która doprowadzi do tego, że znajdziemy się najbliżej prawdy, rzeczywistości. Ponieważ niestety anglosaskie media, już wiemy o tym, zostały całkowicie skoncentrowane w jednych rękach. Liberastów szeroko pojętych, czyli skrajnych liberałów, neokonów, jak to się tam nazywa różnie w Europie, deep state'ów, których jest dużo, pewnie w Stanach jest ze 2000 tych, którzy zarządzają Stanami. Różne informacje są. Ja mówię o rosyjskich informacjach, ale dość ciekawe. Tam jest dużo filozofii specjalistów. I teraz problem polega na tym, na przykład rozmawiamy o prezydencie. No tak, ale prezydent w Polsce to kim jest? Prezydent podpisuje umowę albo nie. Znaczy ustawę albo nie.
Ustawy. Mhm.
I rządzi w okresie wojny, szanowna pani. Czyli tak naprawdę władzę ma premier. Ale jeżeli pani teraz popatrzy na kompetencje, to im dalej wniz, w dół, tym większe możliwości. Dlatego, że samorząd ma duże, duże kompetencje.
No właśnie.
Na przykład prezydent miasta rządzi policją w Warszawie, a nie minister. Minister daje dyrektywę ogólną, ale wykonanie ma jakby prezydent pod sobą. I ta policja, która tutaj biegała, to ona jest wynajęta przez prezydenta miasta.
Najważniejsza,
Prezydent
dlatego to
Przez Trzaskowskiego.
miasta Warszawy ma wielokrotnie większy budżet niż prezydent państwa.
No to
tak, i najważniejsza jest nasza świadomość. Dopóki ludzie nie będą mieli świadomości zagrożeń, nic się.
Ale niech pani powie, świadomość świadomością, kwestia mediów. Media pani stworzy wtedy, kiedy będzie finansowanie. Ale jakie finansowanie? Finansowanie niezależne od nich. A jest mało czasu, dlatego że jeżeli pani sobie zdaje z tego sprawę, Chiny, Rosja wprowadzą cyfrowe waluty państwowe, to i bitcoiny szlag trafi i wreszcie będzie dobrze i dolar będzie miał kłopoty. A rozumie pani? Czyli krótko mówiąc, my powinniśmy, walcząc o naszą niezależność, zrozumieć, że musimy żyć w wielowektorowej Polsce, która ma niezależne stosunki z Syrią, niezależne stosunki z Rosją, niezależne stosunki z Iranem, z Chinami, gdzie my ustalamy, jesteśmy suwerenni wtedy, a to jest bardzo trudne, ale możemy to zrobić tylko wtedy, kiedy ich mechanizmem obalimy ich wpływy, czyli maszyny wyborcze, które nami rządzą, 20 parę procent, PiS, Platforma czy POPiS, ulegną destrukcji, odejdą od władzy, pojawią się nowe elity. To tyle. Dziękuję.
Tylko nowe, tak. Tylko nowe.
Ja ośmielę się trochę jeszcze znowu coś powiedzieć.
Okazuje się, że jakoś dane mi jest, że ja spotykam rozmaitych ludzi, którzy coś tworzą. Na przykład słynnego Adolfa Kudlińskiego. Środowiska, no, można powiedzieć, zaradcze robił, prawda? Co więcej, okazuje się, że ten człowiek mówił, co trzeba siać, działać, zabezpieczyć się żywnością i stworzył pewien ruch. Nie wykorzystano tego, nawet w proteście 10 października. Ale myślimy o czym? Żeby stworzyć regiony, na przykład 1000 hektarów ktoś ma i chce tam ogłosić państwo. Jakby państwo, które ma niezależność. Połączyć to, spróbować porozumieć się na przykład z Białorusią, czy z innymi państwami i stworzyć jakby coś na wzór związku wyznaniowego. Wiemy, że niektórzy ludzie mają dzięki związkom wyznaniowym przewagę nad nami, bo mogą sprowadzać wszystko i działać, więc trzeba by im wtedy ustanawia się prawa tego regionu, nie? Czyli próbować łączyć tych ludzi, nie? Ktoś tam pod Radomiem stworzono jakieś państwo, nie wiem jakie to struktury, ale jest tam jakiś kibuc, nie wiem jak to się tam nazywa, no. Kabuko czy Nabuko, nie wiem. Takie państwo jest Kabuto, no właśnie, i coś w tym stylu tworzyć, nie?
Kabuto, tak, Kabuto, Królestwo Kabuto. To...
Mieć, żebyśmy przypisywali ludzi do ziemi. Żeby ta ziemia miała jakieś swoje prawa. Można zrobić coś, prawników zatrudnić, którzy mogliby spowodować, że oni w ten sposób stworzą no właśnie wzorzec tych związków wyznaniowych. No taką propozycję krótką mam.
Do tego waluty regionalne.
No to też, no.
Są sprawdzone i wtedy bezpieczeństwo mamy zapewnione, bez względu na te struktury.
No to przy okazji to jest no, zrozumiała
To prawda.
Waluty regionalne i banki komunalne.
sprawa.
Jeśli ktoś wie, że dane miasto ma konto swoje miejskie w jakimś banku zagranicznym, to powinien krzyczeć głośno na sesji Rady Miasta: twórzcie w lokalnym banku, albo w polskim banku przynajmniej.
Poznański.
Jeśli Warszawa ma w Citibanku od lat, no to komu służy Warszawa, tak?
No właśnie, tak. Tak jest, tak jest.
Przepraszam, Magda, mam prośbę taką, czy mogłabyś zrobić taką listę obecności kontaktową dla tych osób, które wychodzą, żeby podpisać, żebyśmy mieli do siebie wzajemnie kontakty.
Oczywiście, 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 że tak, nawet to trzeba, to mój
Ja w ogóle przepraszam, że się wypowiadałem, ale wydawało mi się, że taka geostrategiczna wizja tej całej sytuacji jest ważna, bo wtedy możemy coś odrzucić, a coś przyłączyć. Wie pan, bo jakby to powiedzieć, jak będziemy tak patrzeć na to my, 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 no już niestety nie my, my, tylko to są już te maszyny, to już są te struktury ponadnarodowe i wchodząc do Unii ograniczyliśmy swoją suwerenność bardzo mocno. I mogą nas straszliwie karać.
A teraz a propos tych związków wyznaniowych.
Naprawdę straszliwie.
To ja mam do księdza jeszcze takie pytanko.
Przykro mi, ale wiem na pewno. Wiesz, o czym mówię.
<clears throat> Jeżeli byśmy takie coś zawiązali, to jakby to się miało, bo teraz większość tych rolników, co ziemię ma, to i ma zobowiązania tam kredytowe i tak dalej, ale jakby to wyglądało wtedy z tymi dopłatami unijnymi, czy to by wtedy nas wyrzucili z tego czegoś, czy jakby to miało wtedy, jakby to, mówię, nie, jakby to wyglądało.
Powiem tak, nie zastanawiałem się nad tym wątkiem, bo to świeża sprawa, to wymaga przemyślenia i dopracowania, bo zawsze jak niedoróbki będą, to będzie katastrofa. Ale na przykład, no powiedzmy sobie, jeżeli Żydzi mają tutaj związek wyznaniowy, to im mogą kupować sobie na ten związek rzeczy, samochody, tak, nabywać własność, ziemię mogą nabywać. Podejrzewam, że jest prawo. To dziwne, bo ja na przykład odwołam się do takiego pewnego wydarzenia. Pewna Żydówka kilka lat temu w komisji sejmowej powiedziała, że szczepionki będą nas niszczyć. Wszyscy powiedzieli, że to taka spiskowa teoria dziejów. No mam to nagranie dzisiaj, żeby mogę to przedstawić, że się spełniło. Czyli jeżeli ktoś na przykład mówi o pewnych związkach czy działaniach, to oni już wiedzą, nie? Z góry to jest zaprogramowane.
Już wiedzą, to jest zaprogramowane. No.
I oni zaprogramowali to wcześniej, bo wiedzą, że będą nas ustawa na przykład, która pozwala im nie tylko nabywać ziemię, ale wydobywać tę ziemię. Dlaczego się wycina lasy? Bo pod ziemią jest ropa naftowa. My mamy tej ropy naftowej za 300 bilionów dolarów.
No to wiem.
Ja spotykałem takiego Jędryska czy innych, ale Albina Siwaka rozmawiałem, on mówił, widział wyniki, bo Polska jest bardzo bogata. Mamy tytan, metale ziem rzadkich, jesteśmy najbogatszym krajem Unii Europejskiej i kopią nas w dupę. Jesteśmy zagłodzeni, żebracy, biedacy, nikt.
Jasne. Ale w opinii publicznej przez od wieku, od kupę lat nam gadali, że u nas nic nie ma.
I proszę, i dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No to albo wierzymy tak.
Myśmy biedni u góry i u dołu. I teraz przekonać ludzi, jakie my bogactwa mamy, a im to ja wiem o tym, to ja wiem.
Wyłączyć telewizję.
Albo oglądać telewizję wybiórczo i analizować, co oni ukrywają.
No właśnie, no to tutaj,
Bo też można. Bo słuchajcie, to nie jest tak, że my mamy nie słuchać wroga. Trzeba słuchać wroga codziennie, czy tam konkurenta.
no pewnie, że tak.
Sputnik TV, ta szczepionka, ja wiem, że są różne zdania, ale słuchajcie, ja obserwuję jedno dziwne zjawisko. Wszyscy nasi przeciwnicy od wielu lat naszego myślenia niezależnego, patriotycznego i tradycyjnego, rzucili się jak wściekłe psy na tą szczepionkę. Przypadkowo? Nie wiem. Chyba nie. Syria, przykład, Irak, znaczy Iran, przykład. Nabil o tym wie, co ja mówię. I teraz dlaczego ja o tym mówię? A może to jest tak, że jeżeli się robi szczepionkę raz na 2 lata i już koniec, nie każdemu, ale temu to już te firmy nie zarobią drugi raz. Ani na przyszły rok, ani następny rok. A mamy do czynienia z czymś, co jest dwuwektorowe, czyli zwiększa nasze przeciwciała, to jest wiele lat, to jest państwowa szczepionka wojskowo-cywilna, upraszczając, państwowa, tak? Wszystkie inne są komercyjne. Mnie przychodzi do głowy, zaraz, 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 moment.
Jeżeli wy tak gracie, to ja sobie muszę przypomnieć, co byście robili w Iraku. To, że wy wszystkie te struktury macie, przecież większość struktur natowskich, szanowni państwo, to są przecież struktury wynajęte, to są wynajęci ludzie, to są najemnicy, którzy udają ochroniarzy, nie wiem czy wiecie, ochroniarzy. I to nie jest zakazane poza Unią, nie? W związku z tym amerykańska armia czy brytyjska, Irak. I to jest bardzo ciekawa sytuacja, czyli trzeba się, bo tak naprawdę to musimy mieć grono ekspertów, takich, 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 takich. Każdy się zajmuje swoim, analizuje, ten robi research, czyli bada sobie rosyjski temat, ten chiński, ten indyjski, ten polski, wewnętrzny, jednej partii, drugiej. No, zachęcam Państwa na przykład z mojego podwórka pan Lipiński, Zbigniew Zbyszek. On analizuje kalejdoskop polityczny Myśli Polskiej, taka gazeta. Macie to też na stronie internetowej, tak? Czyli mamy tak, mamy takie bardziej popularne, rozrywkowe, ale szybko wchłaniane programy Wojtka Marcina. Są bardziej popularne moje historyczne i są rozmowy już takie poważne, tak? Na jeszcze jednym kanale. Eugeniusz Sendecki 71. Gdzie ja zapraszam już ekspertów, ludzi, którzy się latami tym zajmują, nie? I tam jest Bolesław Piasecki, wszystkie te sprawy. I teraz, jeżeli my będziemy ich argumentami bić, to może oni się ockną. No wie pan, o co chodzi. Mamy już 30 lat jednej opcji. A to tak, dziadek pojechał tu, wujek pojechał tu i potem się okazuje, że to wszystko jest związane albo z Stratfordem, rozumie pan, z jakimś wyjazdem do Stanów albo Wielkiej Brytanii, albo do innego uniwersytetu za darmo. Spiorą mu mózg i znam takiego jednego z PiSu, który wyjeżdżał i rysował mi na mapie, gdzie był zasięg Połabian, czyli zachodnich Słowian, a teraz jest proamerykański, mówi, że Rosjanie, że Sowieci wymordowali, Związek Radziecki mordował więcej Polaków niż Niemcy. Ja mówię, chłopie, przecież ty podobno jesteś politologiem, ale wrócił z tych Stanów, a to był stypendysta tego Brzezińskiego, jeden z moich kolegów, dalekich kolegów, sąsiadów można powiedzieć, z tym się nie da gadać w tej chwili, bo on został całkowicie przerobiony psychicznie. Wprowadzono mu nową matrycę, tak? Tak jak stosuje się przy robotach. No i tutaj co z tym zrobić? No z tym zrobić można tylko tyle. Diagnoza psychiczna plus wyalienowanie tych ludzi, odcięcie od władzy lub wymuszenie na nich, no czyli liczyliśmy na Konfederację, no i tak ta Konfederacja okazała się uwikłana w pewne rzeczy i tak z tej Konfederacji tak średnio dużo wyszło, tak? Ja nic do niej nie chcę mieć, ale pewne rzeczy są. I dlatego co? Musimy znowu wrócić do tradycji Wielkopolski, której była mowa, właśnie spółdzielcze banki, właśnie to. No to mówiłem. Czyli ten sposób. Niestety czeka nas na nowo praca u podstaw, przykro mi. Tak to wygląda. I wykorzystywanie tych środowisk w Europie, które myślą podobnie jak my. Francuskich, niemieckich. No do tego musimy mieć już niestety znawców, językoznawców, specjalistów. To jest już praca sztabowa. No inaczej się nie da niczego zdobyć, to żeby było jasne. No i niestety eliminować ludzi, którzy chcą doprowadzać do rozbić, do frakcji tak zwanych i robić zamieszanie, czyli chaos. Takich ludzi trzeba eliminować od razu. To jest moje zdanie.
Wojtku, jeszcze takie pytanie porządkowe dla tych, którzy cię nie znają. Czy możesz się przedstawić, powiedzieć, jaki prowadzisz kanał i też z jakich korzystasz źródeł, jakie polecasz kanały tematyczne?
Tak.
To jest ciekawy temat.
No, szanowny panie, przede wszystkim dobrą znajomość języka rosyjskiego muszę pana zmartwić, ponieważ ja bardzo dużo rzeczy mam z publicystyki rosyjskiej, z wywiadów naukowców, z książek po rosyjsku napisanych, których w Polsce nie przetłumaczono.
Mhm.
Więc na pewno znanie jakiegoś innego języka niż te podstawowe języki, którym posługują się te same media, które mają tego samego właściciela na Wall Street czy w londyńskim City. No niestety, musimy na to zwracać uwagę, kto jest właścicielem czego i patrzeć, co było mówione 5, 6, 7 lat temu, jak oni myśleli wcześniej, jak myślą teraz, żeby wyłapać ich dezinformację, tak zwaną dezę. No musimy być trochę wywiadowcami, nie mamy wyjścia. Czyli musimy patrzeć, gdzie jest więcej pozytywów, gdzie jest więcej negatywów. No przede wszystkim być bardzo uważnym i analizować to poprzez systemy polityczne, możliwości, brak możliwości, punkty wyjścia, jakie są możliwości odwrotu, jakie są możliwości pójścia do przodu, jak można działać z boku i tak dalej. To wszystko, no musimy być strategami, szanowni państwo, bo nasi wrogowie są strategami. Przypominam, w ogromnej szybkością mamy do czynienia z konfliktem w tej cyberprzestrzeni przez pełną monopolizację tych kilka osób różnej narodowości, wcale nie tylko żydowskiej, którzy kontrolują to poprzez anglosaskie wpływy brytyjskie czy amerykańskie. Tam jeden jest Hindus, jeden Irlandczyk, jeden jest żydowskiego pochodzenia, ten Zuckerberg czy jakiś tam inny. W każdym razie oni są w tej chwili już właścicielami w wielu wypadkach tej sieci. Oni kontrolują tą sieć. I sytuacja jest trudna, więc musimy korzystać z różnych. Myślę, że musimy po prostu czytać opracowania naukowe, które można. No to trzeba wertować uniwersytety, małe nakłady prawie skryptów uniwersyteckich, książek, które wychodzą, czytać taką myśl polską, słuchać tych niezależnych ekspertów, którzy coś sobą reprezentują, coś w życiu zrobili, coś przewidzieli, coś zauważyli, coś umieli zanalizować. No tak to działa. Jan Engelgard, redaktor naczelny Myśli Polskiej, zwrócił uwagę na ciekawą rzecz, że jak się bada źródła polskiej najnowszej historii po okresie powojennym, to dziwnym trafem wszystkie ofiary systemu ich życiorysy kończą się na 56 roku. To znaczy nikt nie patrzy, co się z tymi ludźmi działo dalej w Polsce. No, ciekawe zjawisko. A oni byli tam i w partii, nie w partii, byli dyrektorami i tak dalej. Oni znikają, ich nie ma. Już. Także ja odpowiedziałem panu trudny sposób, ale no taki system jest. No, żeby mówić o historii, to trzeba analizy politologiczne, ale i socjologiczne, ale i psychologiczne robić. Jeżeli mówimy o współczesności, to samo. No musimy mieć pojęcie o teorii politycznej, o systemach i nie patrzeć na to w sposób naiwny i wycinkowy. To wszystko. Myślę, co mogę powiedzieć.
Mogę też się odnieść jeszcze?
Dzięki.
Oczywiście.
Dominika, tak.
Witam serdecznie, dopiero co dołączyłam, wybaczcie.
Jeszcze byłam tam, kiedy na Politechnice były pozamykane kordony, między innymi Justyna i reszta ludzi. Słuchajcie, niestety miałam okazję tylko część przesłuchać, ale chciałam się odnieść do tego, co usłyszałam z tych wypowiedzi i powiedzieć jakieś swoje przemyślenia, które też miałam na ten temat. W przypadku tych sieci właśnie elektromagnetycznych, które działają szkodliwie, na pewno warto z pomieszczenia, w którym śpimy, wyprowadzać komputery, wszystkie telefony, wyłączać nawet z kontaktu, jeżeli ktoś ma, ja mam telewizor tylko i wyłącznie dla YouTube'a, dla Netflixa, nie mam kablówki, ale generalnie warto takie BHP właśnie sobie zapewnić i jestem głęboko przekonana, że jeżeli jesteśmy w wibracjach radości, wdzięczności, miłości, inna częstotliwość, która jest wysyłana przez te fale elektromagnetyczne, nie będzie miała możliwości do nas dostępu.
Tak.
Dlatego właśnie wpędzanie ludzi w strach, w lęk zmienia ich kod genetyczny DNA, co już były robione badania wojskowe właśnie w latach 80., co też pokazuje Gregg Braden ostatnio w audycji, jeszcze zanim została zlikwidowana NTV, w audycji, którą polecam posłuchać, jest przerzucona na mój kanał Polka TV.
No, to na końcu.
Tytuł audycji jest Wybieramy piękny świat, wybieramy piękne życie. Tam z Januszem właśnie mocno omówiliśmy temat związany z tym, co się dzieje z ludzkim DNA, pokazując właśnie te trzy najważniejsze badania z lat jeszcze 80., które w jednym z swoich wideo Gregg Braden pokazał. Gdyby nastąpiła jedna zmiana w konstytucji, w punkcie numer 4, nie, że naród sprawuje władzę, ale że jednostka, że osoba, to my, jako każda jednostka świadoma, pojedynczo, mając świadomość prawa, tego prawa, które obecnie funkcjonuje, jesteśmy w stanie wpłynąć na zmianę świadomości urzędników, a policja to też urzędnicy, na zmianę świadomości urzędników wykonujących, nie wiem, posługi gdziekolwiek, czy GIS, czy inne urzędy, które są takimi oddzielnymi instytucjami, które wyznaczają prawo. I uważam, że warto skierować właśnie energię w tym też kierunku, żeby wysyłać pisma. Jeżeli wysyłamy pismo jako, powiedzmy, osoba prywatna, nie podpiszemy się jako, że to jest wniosek, prawda, to on nie jest rozpatrzony, ale każdy wniosek, bo skarga, jak działają urzędy? Dostają zazwyczaj skargi, prawda? Ci wszyscy ludzie, którzy tam pracują w urzędach, to oni zazwyczaj spotykają się ciągle ze skargami. A wyobraźmy sobie teraz, że przesyłamy im informację, treść, która niesie ze sobą zarówno coś dobrego związane z przestrzenią serca, z miłością do tej konkretnej jednostki u osoby sprawującej jakby No, stanowisko w danym urzędzie.
Chodzi o taktykę, prawda?
Tak.
Tak. Nie, że roszczenia, tylko
W danym urzędzie. Dokładnie tak, dokładnie tak. Zamiast tonę złości wylewamy tonę miłości. Dlaczego jest to tak ważne?
Brawo.
O tych właśnie zmianach, które mają miejsce, w szczególności od 21 grudnia, gdzie zmienił się układ planet i o tym mówią starożytne kultury. Tutaj nie ma się co w ogóle, wiecie, śmiać i uważać, że to są jakieś wyimaginowane teorie. Starożytne Wedy głosiły Satyuga, tak? To są przejście po prostu w tak zwany złoty wiek, w złotą erę. Polega na tym, że spływają takie energie kosmiczne do naszej świadomości, chociażby częstotliwość fali Schumanna, która jest 8 Hz, wpływa na stan naszej szyszynki. O tym już wiedziały starożytne ludy, chociażby starożytni Indianie z Meksyku, gdzie jest taka książka właśnie Kod genetyczny, rok 8, Mistekowie odkryli kod genetyczny świętej pamięci Macieja Kuczyńskiego, to starożytni Mistekowie Indianie. Słuchajcie, rok 838, te ludy już miały wiedzę na temat kodu genetycznego. Co oni robili? W momencie, gdy były wyładowania fal elektromagnetycznych na kuli ziemskiej czy w ogóle w ich regionach, wychodzili na ziemię, stawali gołymi stopami w pióropuszach i ściągali właśnie, bo na tym polega ta fala Schumanna też, tak? Że jak jest wyładowanie elektromagnetyczne gdzieś na, tak? Płaskoziemcy powiedzą na płaskiej ziemi, <laughs> inni na ziemi.
Tak.
Już jakby od tych teorii, czy taka teoria nieważne, na ziemi, jeżeli jest władowanie, ma to miejsce każda jednostka, wiedząc w jaki sposób każda osoba, jak może odebrać tą częstotliwość, żeby jej świadomość właśnie wzrosła. Więc zachęcam gorąco do tego, żeby przede wszystkim idąc na jakiekolwiek marsze wolności, zaznajomić się z prawem, jakie mamy prawo. Ja na początku, kiedy zanim wzięłam udział w pierwszym proteście, nie miałam jeszcze tej wiedzy, że odmawiając przyjęcia mandatu, nikt mnie nie może tak naprawdę ukarać. Dopiero kiedy dostałam, słuchajcie, list z sądu, ponieważ policja za moje uczestnictwo w jednym z pierwszych
nie wolno podpisywać.
protestów przedsiębiorców skierowała mnie sprawę do sądu, dostałam na 4 stronice odpowiedź, dlaczego mnie sąd nie może ukarać, powołując się na prawo właśnie konstytucji, suwerena, prawda? Więc miejmy tą świadomość, że najpierw, jeżeli są rozporządzenia, nad nimi jest ustawa, później konstytucja, później prawo unijne, prawda?
Tak, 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 tak.
Tak więc jeżeli warto też pomyśleć o tym, żeby zarejestrować się jako lobbysta, bo dziennikarz niezależny co może? Dziennikarz niezależny może pytać, może zadawać pytania.
I zazwyczaj jak chce dostać się na obrady sejmowe, <laughs> to nie dostaje nawet odpowiedzi z biura sejmowego CIS-u, dlaczego nie może być wpuszczony, choć powinna taką odpowiedź otrzymać. Lobista może żądać. Lobista, jeżeli wysyła pismo do urzędu, podpisuje się imieniem i nazwiskiem, każdy wniosek w postaci wniosku musi być rozpatrzony. Więc każda jednostka pracująca w urzędzie musi to rozpatrzyć, musi przekazać to do swojego, wiecie, dalej tam przełożonego i te pisma będą po prostu przechodziły. Rozumiecie, o co chodzi? A najważniejsze, żeby oprócz tego, czego my egzekwujemy, bo nie chodzi nawet o samą walkę, tylko egzekwowanie, znając prawa fizyki kwantowej, że jeżeli o coś walczymy, to wtedy wzmacniamy tego oponenta, prawda? Więc my, mając świadomość i wiedzę naszych praw, naszej jako istoty ludzkiej, jako istoty boskiej, egzekwujemy tych praw. I przesyłając poniekąd troszkę treść abstrakcyjną w takich wnioskach do urzędów różnych, troszkę treści właściwej, czyli tego, czego my oczekujemy, tak jak notabene Fundacja Rockefellera zapisała sobie wszystko w czasie dokonanym, prawda? Co to sprawia? Podświadomość. Idzie to do podświadomości danej jednostki, która czyta, która nawet to nie jest przekaz podprogowy, to jest świadomy przekaz w postaci, bo podprogowy polega na tym, że jest reklama.
Przekaz podprogowy. No tak, ale to działa, wiesz, no, na zasadzie, że
Tak, bo podprogowy polega na tym, że jest reklama, a jakby w treści tej reklamy jest wrzucone, nie wiem, hasła, słowa i że my nawet tego nie widzimy umysłem świadomym, więc to jest podprogowe.
symbol, tak, mający.
A tu nie ma nic podprogowego, to jest typowe świadome działanie, gdzie dostaje urzędnik wniosek. I wielkie chapeau bas dla Tomasza Obary, Grassroots Lobbying. W ten wtorek odbędzie się spotkanie lobbystów w Łodzi o 19:30, więc jeżeli jesteście zainteresowani, prześlę Wam linka, każdy może dołączyć, posłuchać, w jaki sposób, jakie rozwiązania właśnie możemy przyjąć, żeby działać wspólnie razem względem uświadamiania urzędów. Razem z Tomaszem żeśmy przegadali kilkanaście godzin, jak nawet nie kilkadziesiąt godzin na ten temat i w piątek 13 będę robić taką akcję względem policjantów, względem dzielnicowych. Nie żeby byli dzielnicowymi, ale byli łącznikami, no bo dzielnicowy dzieli, prawda? Więc kiedy już zrobię też tą akcję, Tomasz na razie robi dla pani dzielnicowych, robił to 8 marca w Dzień Kobiet. Podzielimy się tym też właśnie w internecie, ja na swoim kanale, czy też przez NTV, tak, tak więc tego linka zachęcam, żeby dołączyć na to spotkanie właśnie lobbystów w Łodzi, bardzo świadomych ludzi, w jaki sposób prawnie możemy wpłynąć na zmianę systemu. Także dziękuję.